Witam serdecznie Państwa. Cóż mam powiedzieć o seniorach w Wasilkowie? Od 2022 roku działa druga kadencja Rady Seniorów Gminy Wasilków, w której jednogłośnie zostałam wybrana przewodniczącą. No i staram się pełnić tą rolę, jak tylko potrafię najlepiej. Działają różnego rodzaju grupy w Wasilkowie. Między innymi działa grupa Aktywni 50+, której troszeczkę lideruje. Ta grupa spotyka się każdego tygodnia przez 2 godziny na zajęciach muzykoterapii, ale jednocześnie też omawiamy dla nas potrzebne sprawy. Mamy działające grupy w wielu wymiarach, grupy zespoły chóralne składające się ze starszych osób, które Państwo dzisiaj tutaj mogliście zobaczyć i oni zaprezentowali nam dzisiaj tutaj własne umiejętności. Dzisiejszy już trzeci Wasilkowski Dzień Seniora staje się tradycją. Bardzo mnie się to podoba, bardzo mnie to buduje, że z roku na rok coraz więcej seniorów zaszczyca nas swoją obecnością. Zawsze przygotowujemy dla seniorów wspólnie z Radą Seniorów, z władzami miasta, z MOAK-iem, z dyrekcją szkoły. Przygotowujemy taką imprezę, która jest dzisiaj. Ta impreza pokazuje talenty, umiejętności naszych seniorów i też pokazuje taką innym dobrą drogę, że warto wychodzić z domu, warto się zabawić, warto potańczyć, poznać nowych ludzi. I to jest też bardzo, bardzo potrzebne. Życzę wszystkim nam, seniorom, naprawdę wspaniałych, długich lat w zdrowiu, w szczęściu, w pomyślności i żeby nie było żadnych, żebyście nie mieli żadnych trosk, żadnych zmartwień i żeby to nasze życie było długie, kolorowe, tak jak nasza polska złota jesień. Dziękuję bardzo.